Cześć Wam. dwudziestego czwartego listopada. W końcu ją zmroziło. Dwa dni temu w nocy, minus cztery. Więc czas na wykopki. Najpierw zetniemy liście i do szpadla poszukam. Trochę się namęczyłam, bo wyrwałam obok jeszcze kanny do wyrwania w innym miejscu i dalię. O, taka była piękna, nowa, czerwona. Dobra, zaraz będziemy patrzeć, co tam w środku jest. Tylko najpierw trzeba pościnać liście. No i przycięte. Sadziłam trzy lata temu taką małą, ja wiem, sadzoneczkę, coś takiego. A teraz ma pół metra na pół metra. Strasznie szybko się rozrasta. Nie wiem, gdzie ja to schowam. Już tyle mam pochowanych tych kwiatów, tak się wszystko rozrasta. Zobaczcie, jakie nowe pędy grube idą. Listopad ona startuje na boki. Kamyczek trzeba odsunąć. I będziemy kopać. Iść, ty chodź tu. Dobra, zabieramy się za kopanie. No i częściowo wykopane. Zobaczcie, jakie ładne, grube. Ja robię to tak, nie oczypuję całkowicie tego z ziemi, ponieważ to na strychu sobie zimuje i żeby całkiem nie wyschło, to zostaje trochę ziemi. Trochę jest tych sadzonek. Same się łamią, zobaczcie, jak się rozdzielają. Dobra. I tak idzie ładnie do koszyczka. Oczywiście coś muszę jeszcze później, na razie będzie schło tak z dwa trzy dni. Dopiero zanim pójdzie na strych. I później jeszcze będę musiała coś podłożyć, bo na strych muszę iść przez chałupkę i nasypię sobie. Bardzo ładnie się rozrasta. No, w tamtym roku miałam niecały koszyk, a teraz tego nie zmieszczę. Tak się ładnie rozrasta. Nie lubi pełnego słońca. Rośnie pod węgierką sobie. I ma piękne bordowe liście. Zdjęcie jest na głównej stronie, dam. Zobaczycie, jak ładnie wygląda. Kwiaty ma drobne, takie czerwoniutkie. Jak zwykła kan- kanna. Ale ma te bulwy. A to, gdzie ja to zmieszczę? Zobaczcie, jakie to wielkie.
No i mam dwa koszyczki, jeden duży, jeden mały. A tutaj dałam sobie do tego rowu, bo nie lubię, jak tak dziury zostają. Daliśmy resztę, część liści. Po prostu to ładnie trzeba przysypać. A dżdżownice wiedzą, co zrobić, tylko jeszcze z koła sobie pozgrabiam do tego dołka i wyrównam. A wiosną już będzie ładna ziemia z tych listków przerobiona. Tu mamy bukszpana variegata, też trzeba go przyciąć. Tutaj jeszcze fuksja taka bidna. A tak ogólnie szaro, buro i ponuro. Dzisiaj słonecznie, ale zimno. No to do miłego. Cześć Wam.